Proszę, przecież dobrze...
Wypadków, bo naprawdę w większości
No, ilość wypadków zmniejszyła się do tego stopnia, że w tej chwili wam popuszczają przepisy, bo nie możecie nikogo ukarać, bo ludzie strasznie zaczęli wolno jeździć, więc to jest właśnie to, o czym mówiłem, handel i nic więcej, tak?
no właśnie, właśnie,
Wie pan, ja jestem, uważam się za odpowiedzialną osobę, wożę dzieci. Teraz tak, jak, jak zmierzyć dziadka za przeproszeniem, który może ma już demencję i on może jechać z tą samą prędkością co ja, a może nie powinien w ogóle, albo w drugą stronę, jak ktoś ma dobry samochód lub kiepski, to ja jestem odpowiedzialny za swoje życie.
ale no,
Jak komuś zrobię krzywdę, to ja wtedy zaczynam odpowiadać pod wasze, że tak powiem, paragrafy, bo wtedy wyrządza się komuś krzywdę.
no ale jak, dopro, jak, jak doprowadzić, żeby tej krzywdy pan nie zrobił?
A tak to to jest tylko domniemanie. No ja jestem od, świadomą istotą, odpowiedzialnym człowiekiem, który robi, wie pan, jeżdżę pewnie bardzo długo, że tak powiem, mam prawo jazdy z jedną małą przygodą z nie mojej winy, więc uważam się za światłą i tu żaden przepis, żadne nakazy, zakazy tego nie zmienią, nie spowodują, że będzie lepiej lub gorzej. Dlatego się nie czuję winny. Wina to jest w ogóle, wiecie panowie, jaka jest definicja winy? Samo narzucona na siebie reguła. Jak ja teraz się przyznam, to wy będziecie mnie okładać, bo de facto yy, właśnie yy, powiem, że tak, yy, nawet nie wy, tylko wasz system, bo to nie mówię do was personalnie w tej chwili, tak? To trzeba zrozumieć, nie?
Panie kierowco, panie kierowco, e, tak jak mówiłem wcześniej, przekroczenie prędkości to jest o te dwadzieścia dziewięć. E, tak jak wcześniej rozmawialiśmy, przyznał się pan do wykroczenia, że przyspieszył pan chwilowo, że prędkość mogła być chwilowa, normalnie pan porusza się, porusza się wolno, tak?
Nie przyzna... Kiedy? To znaczy nie, no panu... No ja się nie przyznaję, nie czuję winny, informuję panów, że nie czuję się osobą, więc te wszystkie nakazy, zakazy, które są na osobę, a nie na żywego człowieka, mnie nie obowiązują. Pozyskał pan taką informację i pytanie teraz, co z tym robimy? Czy chcecie moje dane? Jeżeli tak, to będziemy musieli, tak jak mówię, spisać protokół rozbieżności o tym, że zostaliście o tym wszystkim poinformowani. Jeżeli przekażecie te dane dalej, jeżeli zaczniecie, że tak powiem, mnie obrabiać, to ja już będę wtedy rościł od was i to będzie z powództwa cywilnego i to są bardzo wysokie kary, jeżeli mamy w to grać, bo ja też się spieszę do pracy, ja już muszę jechać, tak?
No jak najbardziej, no pan tylko tak naprawdę to wszystko przedłuża i, i od samego początku nie, nie, nie dając swojej, swojej tożsamości, ani nie to, czy pan posiada uprawnienia, czy nie.
No. Dlatego panu, panów poinformowałem. No nie, no, no nie czuję się winny i nie mam ochoty za to płacić po prostu. Ja,
Bo od początku jak z panem rozmawialiśmy,
ja je zrobiłem po to, ja je zrobiłem po to, żeby mi ktoś nie zarzucił, że nie znam przepisów prawa, poruszając się w gruncie rzeczy po tych drogach, które tak czy siak są Naszym dobrem wspólnym wytworzonym przez naszych przodków i przez nas dla naszego dobra, a nie dlatego, żeby ktoś sobie tutaj na tym handel urządzał. Dopóki nie uszkodzę komuś samochodu, dopóki kogoś nie potrącę.
Tak, tylko uważa pan, że możemy jeździć z dowolną prędkością, jaką chcemy i
Tak uważam. No na przykład w niektórych krajach tak jest, w, z dowolną taką, która będzie bezpieczna. Ja nie jestem raj...
w których krajach tak jest?
No w Niemczech macie przecież między innymi autostrady, które...
Które niedługo mają być ustawione jako z ograniczeniem.
No, no to co se polity... no to co se polityk umyśli, to co se polityk umyśli, to my mamy chylić kargi i mówić e, e, za przep...
Bo już sobie wymyślili, że ma być ograniczenie, bo stwierdzili, że na tym dużo zarobią.
Wie pan, użyję tu kolokwialnego słowa, co se politycy umyślą i to my mamy chylić czoła i mówić lejta nas po łbach, a my będziemy się temu...
A, a w obszarze zabudowanym w Niemczech wszyscy jadą pięćdziesiąt, nie przekraczają.
No, uważam, że to jest za mało.
Akurat mówi pan, jest jakaś, jest jakaś odpowiedzialność zbiorowa wśród tych wszystkich ludzi, że potrafią się wszyscy trzymać tych prędkości.
Dlatego później właśnie macie tutaj robotę. No tak, ale... No to tu wchodzimy na politykę, możemy do rana o tym gadać, ta, nawet na, na filozofię, nie?
No, no właśnie, dlatego, dlatego tak jak mówię, że tak jak mówię panu, że proszę mi teraz dać przykład, jak zrobić, jeżeli pan uważa, żeby żebyśmy wszyscy jeździli wolniej.
A ja mówię o konkretach.
Wszyscy, ja nie mówię o panu, mówię o wszystkich.
No, ale to tylko pan uważa. To znaczy, no to pan uważa, ja na przykład odpowiedziałem, że niekoniecznie uważam, że trzeba jeździć wolniej, tylko ostrożniej. Tutaj, wie pan, te kajdany, które są nam nakładane na umysły za każdym razem, one nie powodują, że jest bezpieczniej.
Ale,
To nie to sprawia.
ale uważa pan, że przekroczenie prędkości o ileś tam to już się to ostrożnością? Auto ma jakieś swoje możliwości wyhamowania z daną prędkością.
No moment, no moment. No ale jakbym wyprzedzał sam, jakbym wyprzedzał samochód, to mogę, ale jak złapaliście mnie i nikogo nie wyprzedzałem, to już nie mogę.
To już nie jest pana przy przejściu dla pieszych.
Słucham?
Prędkość zmierzona przy przejściu dla pieszych.
No.
No chyba jakaś od, odpowiedzialność też na panu ciąży, jeżeli są przy przejściu dla pieszych, nie? Jakby ktoś akurat wszedł, wielu ludzi może nie patrzeć, bo może nie, tak jak może być, kierować się tą samą dewizą co pan, i może nie patrzeć, czy jadą pojazdy, bo on uważa, że wszyscy powinni być odpowiedzialni i wszyscy powinni jechać tak, żeby uważali na niego, więc on wejdzie, nie patrząc, czy pan jedzie. No tak, no jasne, no tak może być, według pana.
Mhm.
W innych krajach można chodzić w dowolnym miejscu, w, do, no, w dowolnym przejściu, na dowolnym świetle nawet w niektórych krajach.
No tak jak panu powiedziałem, ja, no to wchodzimy na filozofię, ja nikomu nie zrobiłem krzywdy.
Jeżeli byśmy się wszyscy tak... No, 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 no właśnie, no dlatego...
Czy jest pan w stanie mi kogoś przedstawić, komu powinienem zadośćuczynić? Ja nawet nie muszę tego robić przez was, przez system.
No nie, bo
Jak stuknę kogoś w samochód, to ja mogę się dogadać, że mu naprawię ten samochód, a nie jeszcze wypaść na tym całą bandę urzędników i wszystkiego typu rzeczy. No i to jest no, filozoficzne już, możemy, ja chętnie pogadam, możemy się spotkać na piwo o tym, ale pan pewnie musi robić swoje, ja tym bardziej, więc pytanie, co z tym robimy.
w dzisiejszych czasach uważ... W dzisiejszych czasach...
No ja swoją deklarację już panom przedstawiłem dwukrotnie.
Dobra, panie kierowco, tak jak wcześniej usłyszałem, przyznaje się pan do popełnionego wykroczenia?
Nie, nie przyznaję się. I nie jestem kierowcą, yy, zaznaczam.
A jak nie jest pan teraz już Kierowcą, to kim pan jest?
Podróżnikiem. Podróżuję.
Gdzie pan podróżuje?
Słucham?
Gdzie pan podróżuje?
Podróżuję w tej chwili.
Jaka jest definicja podróżowania?
No właśnie, no musi... No, ale to ja mam was uczyć prawa?
No to, no ale nie wiem, no pan mi mówi, że pan podróżuje.
Panowie, nieznajomość prawa. Panowie, nieznajomość prawa nie...
Ale ja nie mówię o... No, no.
Wy tak często używacie tego frazesu z odpowiedzialności, to, to sprawdźcie.
Ja panu takiego frazesu nie powiedziałem, a przed chwilą nie powiedziałem panu, że on jest pan podróżnikiem, tylko kierującym.
Sprawdźcie konstytucja, podstawowa karta praw człowieka, to są nadrzędne, to tak jak wy jesteście ponad znakami na drodze, hierarchia jest władzy na ulicy, jeśli...
Nie jesteśmy ponad znakami, bo my też musimy przestrzegać przepisów.
No nie, jak wychodzi policjant z lizakiem, to kto jest ważniejszy?
No, jeżeli wychodzi i kieruje ruchem, to jak to jest jako policja.
No to macie hierarchię? No. No i w prawie też jest hierarchia. Ja się powołuję na wyższe artykuły niż to, co próbujecie mi.
Ale my nie wychodzimy. My nie wychodzimy, bo tak po prostu, bo mamy na to ochotę, tylko w większości, bo na przykład nie działa sygnalizacja, bo coś się wydarzyło na drodze, bo był wypadek.
Jestem tego bardzo mocno świadomy. No nie, jest wiele miejsc, w których stoicie, gdzie ewidentnie jest to, że tak powiem, biznes i dobrze o tym wiecie, ale to pomijając, tak no, możemy tak do rana, no.
No nic, no. Dobra, chwilę poczekaj, za chwileczkę do pana podejdziemy.
Co? Co podjedzie? Tak?
Baliście się coś?
Nie, ale co podjedzie?
Co? Jak?
Co powiedział? Że co podjedzie?
Że zaraz podejdą.
O, o, nie możesz już im tego zapłacić.
Co, nie mogę?
Nie możesz już im tego dać.
Mogę, no to zapłacę dużo pieniędzy i mi jeszcze zrobią punkty. Jak powiem tylko swoje dane, nie zastrzegając tego, ale to jest dla was nauka. Zobaczcie, ja nie zrobiłem krzywdy. To jest tak, jak wam tłumaczyłem. Nie wolno takiego pana obrażać, wyzywać. Jakbym go obraził, to on już może mi do mnie powiedzieć, ale pan ten, tu trzeba być grzecznym, widzisz, rozmawiać tak można załatwić wszystko. I tego tata was uczy. Sam czasem popełniam błędy i niepotrzebnie na was krzyczę. Ale yy, właśnie o to chodzi. To jest wspólna nauka. Wy się teraz czegoś nauczyłyście, może zapamiętacie to do końca życia. To jest ważne, bo mogą przyjść sytuacje.
Ej, co, nie pierwszy raz cię tak zapamiętam.
Patrz, tu jest policjant, który dzisiaj został nauczony, że on może brać każdego kierowcę, który się przyzna, dać mu mandat, a są inni urzędnicy, którzy zabierają dzieci na przykład ludziom, bo sobie tak ubzdurają, a ty na przykład kochasz swoje dzieci i robisz najlepiej jak umiesz. I jak się nie będziesz umiała obronić, to na przykład będąc dorosłą kobietą, a na przykład jak ja nie będę już żył, może ktoś, sąsiad na ciebie brzydko naskarży i pójdą do ciebie właśnie, przyjdą, że masz oddać dzieci i stracisz swoje największe skarby. Wy jesteście moim największym skarbem, o to o was mi chodzi najbardziej. Nie ma żadnych pieniędzy na świecie, za które bym was wymienił.
I tu chodzi o to, żebyście wy dzisiaj, słuchając, obserwując tego, co się wydarzyło, właśnie, to zrozumiały, co tu się wydarzyło. To jest bardzo ważna nauka.
Dobra, panie Piotrze, i zwracam panu uwagę, żeby pan był odpowiedzialnym podróżnikiem, kierowcą czy osobą. I proszę dbać o swoje dzieci pod względem prędkości oraz tych, y, tych pasów. Z naszej strony to wszystko. Nie będziemy tego ciągnąć w żadnym instytucie, którego pan i tak nie popiera. Wszystkiego dobrego, ale naprawdę proszę sobie to przemyśleć. Jeżeli pan chce dawać przykład innym, to robić tak, żeby dawać faktycznie przykład innym. Bo,
Staram się, popełniam błędy, wszyscy popełniamy, dlatego potrzeba pewnej wyrozumiałości, żebyśmy wszyscy wzrastali.
bo ja przystąpiłem do tej formacji nie dlatego, żeby karać dla kogoś, wyciągać pieniądze od innych, tylko starać się cokolwiek zrobić.
A ja to wiem. Ja to wiem.
To, że ja pewne rzeczy widzę, to też...
No i wie pan, jeżeli nie zaczniemy głośno, ja od dziecka mam coś takiego, że jak widzę pewną yy, niesprawiedliwość, to mam opór w uczestniczeniu w tym i głośno to piętnuję. Tutaj moglibyśmy, tak jak pan mówi, długo dyskutować, czy faktycznie nie powinienem jechać pięćdziesiąt, ale w pewnym momencie trzeba po prostu powiedzieć dosyć, bo to się nie zatrzyma. Jak my nie zaczniemy być świadomi tego, co z nami wszystkimi robią, ja mówię zarówno o tym, pan przecież zdejmując mundur za chwilę jest takim samym obywatelem, czy też, no to też można różnie nazywać, jak i wszyscy inni.
Tak, ale powiem, powiem panu, że przez to, że pracuję tu, gdzie pracuję, tu, gdzie pracuję, tu, gdzie pracuję i widząc te wypadki, jakie są na drodze i uczestnicząc w wielu z nich, z udziałem różnych tam, czy, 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 czy dorosłych, czy młodzieży, to nie chcę się jeździć szybko, powiem panu.
I to robią wszystkim nam, dlatego tutaj potrzeba dużo zrozumienia.
Nie mam o to ochoty, bo naprawdę nie chcę ja w tym osobiście uczestniczyć z innej strony jako, jako nie wiem, poszkodowany czy ten sprawca. No naprawdę nikt nie chce powodować tych wypadków, a jednak się zdarzają, tak? W większości jest właśnie z prędkości, z, z chwili nieuwagi, z tego, że człowiek nie jest doskonały i nie zawsze wszystkiego zauważy, nie? A jeżeli jest wolniej, a jedzie na przykład te pięćdziesiąt, to jest duża szansa na to, żeby na coś zareagować. Że na przykład jeżeli zahamujemy, to nawet jeżeli potrącimy tego pieszego, to jemu się nic nie stanie. Ale jak jedziemy już dwadzieścia więcej, trzydzieści więcej, to naprawdę możemy zrobić krzywdę. I to już nie chodzi, czy jak, jak my się nazywamy, co i jak.
Zgadzam się.
Ja akurat uważam, że powinno być tak jak dawniej, że człowiek był dla człowieka nie wilkiem, ale jeden drugiemu powinien pomagać. Tak jak dawniej na wsi sąsiad sąsiadowi razem dom budowali, nie?
Tak.
A nie teraz Dzwonić na niego, bo jemu się cokolwiek tam lepiej w życiu potoczyło.
No i widzi pan, dawniej się ludzie dogadywali, dzisiaj sobie urzędnik ubzdura, że cen i pan za czym zacznie budować dom, to yy, tyle razy obłożą już, że się odechciewa tego, za czym się zacznie, a się dogadywał sąsiad z sąsiadem, te, teraz już mówią o, no właśnie, to dotyczy wszystkich.
No. A teraz będzie jeszcze gorzej.
Ktoś sobie wybuduje dom, a oni wprowadzili przepis, że nie będzie go mógł sprzedać, jak jakiegoś świadectwa nie zrobi. Jak ja jestem dorosłym człowiekiem i obejrzałem to, co mi się podoba lub nie ustaliłem cenę, to jakim prawem ktoś ma mi w, w moją relację wchodzić?
Tak.
I tutaj dobra wiadomość jest taka, że ja wiem już, że mogę sobie kupić ten dom i, że tak powiem, wara wszystkim yy, nikczemnikom od tego.
To akurat się nie znam na jakimś tam prawie budowlanym, ale,
To znaczy, no jak to dotyczy wszystkich przestrzeni naszego życia, dlatego mówię, my musimy to zrozumieć, że politycy niestety uwłaszczyli się na swoim i robią sobie z nas niewolników, zmieniają się tylko gadające głowy, które a dokładają co chwilę, taką mają radosną twórczość i tyle tych przepisów, że nie jest nikt w stanie tego przeczytać, nauczyć się i to jest właśnie taki, wie pan, zarzucanie wętek i kogo się uda wyłowić, kogo, kogo się obłowić, no, kto, do tego są wręcz niestety, stety, instytucja, w której pan pracuje, ja osobiście uważam, że została właśnie w tym celu, nie wy jako ludzie idziecie tam z poczuciem misji, że będziecie służyć ludziom, ale mechanizmy, które są tam wmontowane, powodują no, bardzo dużo krzywdy i wielu, miejmy nadzieję, ale zmieni się, jak właśnie zaczniemy o tym w ten sposób rozmawiać między sobą.
ale to wszystko się powoli zmienia. Ale już się, powiem panu, zmienia.
No i to
Już jest troszeczkę inaczej niż było dawniej. Inne to myślenie jest niż było dawniej.
dokładnie.
Miejmy nadzieję, że się ogólnie zmieni, ale na, my na drodze też się powinniśmy zmienić, nie?
A żeby coś się zmieniło, to właśnie tak jak ja dzisiaj musi pewne weto nastąpić.
Każdy powinien...
Ja też nie pochwalam szarżowania na drodze, no ale to jest właśnie na tej zasadzie. No do autobusu mogę z dzieckiem, wie pan, tych absurdów moglibyśmy do wieczora opowiadać. Mogę wejść bez fotelika, tu już by, tu, no, tu, no, tu już nie mogę, na motor mogę dziecko zabrać, w gruncie rzeczy pasów na motorze nie ma, tak?
Tak, no do taksówki może pan wejść. Do taksówki może pan wejść bez fotelika. Nie ma, nie?
No, no a motor, jak wiemy, badania mówią, więc w gruncie rzeczy idąc tym tropem, no to badania ściśle pokazują, przeżywalność wypadków na motorze jest procentowo niewielka, no to powinni zabronić jazdy na motorach.
Jest kask, nie?
Niedługo być może tak zrobią, no bo no, więc póki
No nie wiem, no ja na przykład teraz co patrzę, no to nie wiem, czy nawet jak się rząd zmieni, czy nam się coś wszystkim poprawi.
nie, rządy się tak.
Póki się nie zmieni myślenie ogólnie naszych, nas wszystkich, tak?
No a ono się zmieni, jak zaczniemy właśnie wymagać, żądać my jako personalnie osoby od tych, którzy, bo to są nie, nie rządy, a nie rządy, tego, żeby przestrzegali prawa. Tu nawet nie trzeba, panowie, nic wymyślać. Prawo jest Zbyt skomplikowane, ale ci, którzy je poznali, okazuje się, że więcej jak gdyby mamy my paragrafów na rządzących nami nieudolnie. Gdybym ja prowadząc firmę prowadził ją tak nieudolnie, jak jest prowadzone państwo, to by, a że nie odpowiadają, że mogą sobie zapożyczyć się co chcą, co chwilę zmieniać jak gdyby swoje pomysły na to, no to jak im pozwalamy, to tak robią, nie? To tak dokładają nam więcej podatków, nie zatrzymają się w tym, dopóki nie powiemy dosyć, nie?
Dobra, panie kierowco. Wszystkiego dobrego i uważać na siebie i na dobrze?
Dzięki bardzo. Bardzo dziękuję za zrozumienie też, że... <laughs>
Do widzenia!
Tata, wiesz, co tu znalazłam? Moją laurkę od ciebie, dla ciebie.
Zuza, masz telefon ze sobą? Napisz mandat za przekroczenie prędkości. I tam będzie taka tabelka. Teraz ci pokażę jaką to...
W Google?
No, teraz ci pokażę, ile zarobiłem za tą gadkę.
W sensie?
Co?
W sensie?
No w sensie, żebym dostał mandat. Oni by mi nie odpuścili tego mandatu, gdybym wyciągnął dowód osobisty.
Przekroczenie prędkości o, jed- o jedenaście piętnaście kilometrów sto złotych.
No.
Przekroczenie prędkości o szesnaście dwadzieścia dwieście złotych. Przekroczenie prędkości o dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć trzysta złotych. Przekroczenie prędkości o dwadzieścia sześć trzydzieści czterysta.
Ile?
czterysta.
czterysta? Wydawało mi się, że więcej. A dalej co jest? Powyżej trzydziestu to jest co?
Powyżej trzydziestu nic już nie piszę.
No.
Tyle. Takie coś.
Pokaż. To powyżej trzydziestu to wiesz, że się traci prawo jazdy?
Tak?
No, a mi brakowało jeden. Gdybym miał trzydzieści, trzydzieści jeden i, i wyjął dowód, to by mi go zabrali, tak?
To byś nie...
I nie mógłbym jeździć samochodem, musiałbym od nowa robić.
Co jest? <laughs> Ej, pierwszy raz miałeś taką sytuację, prawda?
No, a stresowałem się, ja pierwszy raz to robiłem.
A widziałam.
Jakbym nie był zestresowany, to bym z nimi... Później już rozluźniłem się, no bo to jest to, że człowiek jeszcze nie rozumie tego.
No daj.